18 lipca do warszawskiej Areny Ursynów zawitał Marcin Gortat Camp 2013. Dzień rozpoczął się od konferencji prasowej, na której nasz jedynak w NBA i jego goście odpowiadali na pytania dziennikarzy w związku z prowadzonym campem. Około godziny 10:30 Marcin wraz z Jaredem Dudleyem pojawili się w hali Areny Ursynów przy ogromnym aplauzie uczestników kampu. Młodzi zawodnicy mieli do zaliczenia 4 stacje. Uczyli się kozłowania, podań, rzutów do kosza oraz podstaw obrony. Następnie rozegrano krótkie mecze do 10 punktów. Pod koniec kampu Dudley zrobił dzieciom quiz z wiedzy o NBA oraz wybrano najlepszych zawodników kampu w Warszawie. Nagrodami za zwycięstwo było m.in. wyjazd na finałowy kamp do Trójmiasta oraz laptopy firmy Asus. Około godziny 13 rozpoczął się Junior NBA, czyli kamp dla młodzieży w wieku 14-17 lat. Trener Myers wraz z asystentami pracowali nad obroną oraz nad driblingiem.
Nie byłoby to wszystko możliwe, co teraz robimy, tak naprawdę bez naszych partnerów, bez naszych ludzi, którzy tworzą niesamowity zespół, dzięki któremu wiele rzeczy jest możliwych. Począwszy od szkolenia dzieci, spędzania z nimi troszkę czasu i co najważniejsze, udostępnienia im jak najwięcej możliwości, żeby mogły spędzić czas z zawodnikami NBA, żeby mogły obejrzeć mecz, a na sam koniec oczywiście otrzymały nagrody.